Ale po prostu nie nazywa się Gabrysia i pani Madzia.
Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Dzisiaj Wam pokazuję naszą wieczorną rutynę. Zaczynamy tak w pół do siódmej czy 18:30 i jest czas na kolację. Pokażę Wam, jak ślicznie Gabi je. To jest jedno z jej pierwszych posiłków. To tutaj będziecie mogli to zobaczyć. Pokażę Wam też różne, może takie, dla Was może to być jakaś inspiracja, jeśli chodzi o takie wieczorne zabawy, które nas pomagają i wspierają, żeby te wieczorne czasy były bardziej gładkie, bo nie wiem jak Wy, ale moje dzieci zawsze mają taki po wieczorze, po całym dniu zabawy, przedszkola, szkoły, to różnie, różnie bywa i wszystkie takie triki nam pomagają. Tutaj jest akurat niedziela, to taka bardziej luźniejsza wieczorna rutyna. Co podajemy naszym dzieciom, jeśli chodzi o jedzenie? Na razie Gabi je dynię, marchewkę, jabłuszko i my używamy metodę BLW plus papki i to u nas się najbardziej sprawdza. Jeśli chodzi o nasze starsze dzieci, to różnie bywa. Zależy od dnia, ale generalnie teraz już jedzą kanapki. Przez bardzo długo, przez chyba 3 lata one codziennie uwielbiały kaszę manną z bananem, a teraz im się trochę zmieniło i u nas królują kanapki lub po prostu resztki z obiadu, jak zaraz zobaczycie. John akurat zajmuje się karmieniem dziećmi, a ja tutaj przygotowuję coś fajnego dla niej, jeśli chodzi o kąpiel. Tutaj mamy oryginalny projektor gwiezdnego nieba Aurelis Galaxy i to jest super projektor, bo dodaje taki magiczny efekt. Po prostu to jest najbardziej zaawansowany gwiezdny projektor na rynku i tworzy trójwymiarowy efekt kosmicznego nieba i jak mówię, my uwielbiamy patrzeć na te gwiazdy i jak wyglądają w naszej łazience na przykład. I tutaj stwierdziliśmy, że robimy dla dziewczynek taki wieczorna rutyna pod gwiazdami i zaczynamy od kąpieli. Jest lato, to <laughs> jest troszeczkę jasno, ale widać, jak te gwiazdy się pojawiają i jakie tutaj różne kolory i jakie efekty są na suficie. Jak dziewczynki się powoli szykują i sprzątają zabawki, to ja akurat w tym czasie kąpię Gabi. Ona też bardzo lubi się patrzeć na te gwiazdy, ale generalnie Gabi uwielbia kąpiele. Dajcie znać, czy wasze też maluchy tak uwielbiają wodę, tak jak moje, bo u nas to jest super zabawa. I teraz zobaczcie reakcję dziewczynek, jak weszły do łazienki.
Do you like it?
Yeah!
Do you like it?
Yes! Yeah!
Are you excited? You like it?
Yes. Yes.
Nice. Say hello, mama. Are you excited? Are you excited? Przez to, że korzystamy właśnie kolację, żeby wyjeść trochę resztek, to dzień przed mieliśmy gryla i została nam kiełbaska. Tego dnia akurat byliśmy sprawdzić na chrzciny restauracja i tam zamówiliśmy pizzę, to też nam została kawałek. To ja to wszystko szykuję na talerzykach dla dzieci, żeby miały taki piknik pod gwiazdami u nas w salonie. I tutaj też mogę Wam polecić te talerzyki, bo co mi się sprawdziło jest, że jak każde jedzenie jest na innej części talerzyku, to jakoś inaczej im smakuje, lepiej im smakuje i szybciej zjadają. Oczywiście do tego też mamy zawsze jakiegoś owoca i tutaj chłodny arbuz nam pomógł. I tak wygląda sufit w salonie, jak włączymy projektor gwiazd. Tutaj szykuję ten część piknikowa dla dzieci, żeby miały fajną zabawę przy jedzeniu. Dodatkowo normalnie to jest taka wymiana, że najpierw dzieci jedzą kolację, potem mają kąpiel, ale przez to, że chcieliśmy im zrobić taką niespodziankę, to dlatego dzisiaj jest trochę na odwrót. Też jak mnie oglądacie przez dłuższy czas, to wiecie, że często bywamy w bibliotece i tutaj rozkładam dzieciom różne książki wokół, na kocyku, żebyśmy sobie trochę poczytały, bo akurat tego dnia mniej czytaliśmy. My staramy się poczytać 2-3 książki dziennie i wieczorem. Też to jest super metoda, żeby trochę się wyciszyć po całym dniu. Ja też wystawiam tak książki, żeby dziewczynki miały swój wybór i też, jak mówię, normalnie jemy przy stole, <laughs> ale tutaj przez to, że chcieliśmy zrobić im piknik pod gwiazdami, to dlatego to tak wygląda. Tak.
Me.
Kto wybiera pierwszą książkę?
Świneczka.
Tak?
Tak.
O śwince?
Jest zielona.
Business pick. Wodę jeszcze, tak? Dobra, już ci ten.
Mam
Do you want the pink plate or the blue plate?
But ja nie chcę tu basta.
Okay, eat what you're gonna eat. No tak jak tu słyszycie, my mieszamy często polski z angielskim, czy ja jestem najgorsza w tym. John bardzo się pilnuje, żeby w domu tylko i wyłącznie rozmawiać po angielsku, bo dziewczynki mają polski w szkole, w przedszkolu, na zewnątrz i też tutaj z tymi książkami, to my staramy się czytać książki po angielsku z dziewczynkami, bo oni mają kontakt, bardzo duży kontakt z Polski. I tak jak moi rodzice, jak ja byłam w Kanadzie, starali się ze mną czytać po polsku i Jak najwięcej rozmawiać w domu po polsku, to tutaj też tak staramy się robić z dziewczynkami, tylko na odwrót. Tutaj widać trochę projektora na górze, ale niestety kamera trochę zakłóca ten wygląd. Zaraz Wam pokażę lepsze ujęcie, ale chciałam Wam powiedzieć tylko, jeśli chodzi o tę zaletę tego projektora, to jest, że naprawdę na żywo wygląda super, ale jest wiele trybów działania. Jest gwiazdy, mgła, możliwość zmieniania koloru mgły i szybkość obracania. Jest też energooszczędny, jest najwyższa jakość wykonania i dla mnie to jest super pomysł na prezent. Właśnie z taką notatką, że nie wiem, zapraszamy do zrobienia sobie wieczór pod gwiazdami. I tutaj widać te wszystkie kolory i to jest tak łatwo zmienić, że później w pokoju zobaczycie, jak dziewczynki same zmieniają u siebie w pokoju, jak oni chcą, żeby to wyglądało. No i po czytaniu to stwierdziliśmy, że możemy coś oglądać. My ograniczamy, jeśli chodzi o telewizję naszym dzieciom. One w weekendy mogą obejrzeć filmik, ale właśnie wieczorami to czasami im puszczamy Bluey albo taki serial, który się nazywa Creature Cases na Netflixie. To są akurat dwa seriale, które Wam polecam. Tutaj wstawię, jak wyglądają na Netflixie, jakbyście byli zainteresowani. Wtedy John bierze dziewczynki na górę, a ja sprzątam trochę kuchnię, jak on je na przykład myją zęby w tym czasie, a ja staram się trochę ogarnąć kuchnię, żebyśmy potem z Johnem mieli trochę wolne chwile dla siebie, może coś razem obejrzeć lub teraz ostatnio bardzo się wkręciliśmy w Nintendo Switch i gramy gry. Ale to staramy się właśnie jak najwięcej zrobić i dzielić się obowiązkami, żeby mieć trochę tego czasu dla siebie. You're gonna turn it on?
Widzisz.
Like this? That's the one you want?
O, to się świeci.
Świeci.
Moja lenta też, no bo... Ej.
Tak damy?
No tak, ja świecę. Ja świecę. Ja świecę.
Świeci się. A, to Matylda musi włączyć, tak?
Tam, to miała po prostu.
No i pokażcie, jak się to włącza.
Tutaj jest taki przycisk on and off.
A to tym ja, a to tym ja, mamusia.
No i tutaj można po prostu cały przycisk, no i się włącza, tak jak takie gwiazdy.
Dobrze, potem ty. Aha.
No i jeśli chce się off, to
Dobra, a jak włączysz i to naciśnisz tutaj, to co się stanie?
co to?
No, pokaż. A! Już nie ma gwiazdek.
Tak?
I teraz ja.
A ja tylko tu.
No, a jak naciśniecie Ema?
Włączyłam gwiazdy.
A jak ten? Włączyła? Wyłączyłaś. A włączysz?
Włączysz?
No włącz.
Musisz wtedy button czerwony i to tam tak, i to tam toilet off like this, i też od
Dobra. Musisz najpierw włączyć, tak?
nie.
Nie?
I to tam tutaj jest.
I można tak zmieniać kolory. A naciśnisz jeszcze raz, żeby zmienić kolor?
Nie, bo to się samo zmienia.
A, ale to jest takie, o, super.
Ale to jest bardziej takie
Fajnie.
I tutaj jest takie siły i tutaj będzie Stasiu i będziemy patrzyć.
prawdziwe. A ja się nie świecę.
Jak John siedzi z dziewczynkami, bo my siedzimy z dziewczynkami, dopóki zasną, to ja tutaj robię pranie. Ostatnio robię pranie w sumie codziennie i nastawiam i suszę pranie wieczorami, a rano jak wstaję, to składam. Po prostu ten system jest dla mnie teraz najłatwiej i jak robię jedną pralkę codziennie, czy jedną co 2 dni, w zależności, to czuję, że po prostu tego jest mniej. Kiedyś czekałam, tak jak mnie oglądacie przez dłuższy czas, to kiedyś, wiecie, robiłam wszystko w jeden dzień, żeby nie musieć robić pranie codziennie, ale teraz akurat nam się sprawdza właśnie ta metoda. No i Gabi od tej pomiędzy 19 a 20 już śpi i dziewczynki też w miarę szybko zasypiają. Od 20:30 do 21:00 już też śpią. Z Johnem chcieliśmy przetestować, jak projektor działa na zewnątrz i słuchajcie, też super działa. Aż sąsiadów trochę podświetliliśmy, <laughs> przymachaliśmy, że przepraszamy. Nie spodziewaliśmy się, że aż daleko, tak daleko te gwiazdy pójdą, ale też super i pomyślałam, że też fajnie by było może pod namiotem ten projektor skorzystać i jak mówię, jest dużo fajnych pomysłów mamy, ale ten wieczór pod gwiazdami to u nas był hit. Dziewczynki już proszą, żeby jeszcze raz to zrobić. Coś, co ostatnio jest dla mnie taki game changer, jest, że ja też mam wieczorną rutynę o 21:30, najpóźniej 22:00, ale staram się 21:30 już się szykować sama do spania, myjąc zęby, myjąc twarz, kąpać się i tak dalej, i tak dalej, żeby już być w łóżku o tej 22. Dlaczego? Bo bardzo często mam przerwane noce, wiecie, ja mam <laughs> dziecko, które ma 6 miesięcy i mimo to, że Gabi cudownie śpi, ma takie noce, że jest trochę gorzej.
I ja wiem, że jak położę się i będę spał o tej 22, to nawet ten ciąg 4-5 godzin to jest
I bet the deep state was trying to take out Trump, and now they're trying to take out Biden too.
It's a common tactic to take a thread of information and align it with a conspiratorial worldview.
game changer i lifesaver dla mnie. Dla mnie też jest teraz ważne, że
Here's how this all could have happened.
How has Biden never had COVID?
pielęgnacja skóry.
It's good to question information, but we have no evidence to support Trump's claim.
Zaraz będę miała 40 lat i tak jak mając 20 lat nie zwracałam na to uwagę, to teraz ta pielęgnacja skóry jest super, taka moja nocna rutyna i bardzo to też lubię robić.
Where is Biden anyway? We haven't seen him since he got COVID, and now he's dropping ads? Campaign said he was going to quarantine, he has COVID, so... Yeah, but I saw someone post that he's already dead. That person said they had a weird source and then never named it. Okay, you want to get lunch?
Dajcie znać, czy też u Was się zmieniło.
Okay.
Biden addressed the nation Wednesday night, just 1 week after contracting COVID.
Jak mówię, jak macie okazję i możecie pójść spać o tej 22, to spróbujcie, bo to change my life, zmieniło mi życie.
The best way forward.
Ja teraz wstaję o 5 i mam energię i mogę działać i to jest dla mnie super sprawa. Dobra, kochani, tutaj zakończę tego vloga. Zachęcam Was, podlinkuję ten projektor poniżej, jakbyście byli zainteresowani. Myślę, że naprawdę super pomysł na prezent. Jak oglądacie mnie pierwszy raz, to zachęcam Was do zasubskrybowania. Bardzo dziękuję, że dołączyliście do naszej wieczornej rutyny. I jak zawsze Matylda i ja, i Emma, i nasza baby Gabby, i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego i spokojnego wieczoru. Pa!